Chudy? Patryk? No dzisiaj jest taki polski dzień, jutro jest Parada Pułaskiego. Jakie samopoczucie na takim imprezie, gdzie jesteś?
Dobrze, jestem teraz tydzień po walce, trochę odpoczywamy, więc y, taka impreza dobrze nam zrobi się, trochę się rozluźnimy, spotkamy z Polonią w Stanach. Następną walkę już mamy niedługo, więc na od poniedziałku zaczynamy, zaczynamy ostre treningi. Michał już w sumie jest w ostrym treningu, ponieważ trzynastego boksuje. Super.
Wszystko w porządku, tutaj dopingujemy Red Bulls. E, za tydzień mam walkę. Wszystko jest dobrze, jutro Parada Pułaskiego, też e, z Polonią się spotkamy. Także najbliższa walka za tydzień, trzynastego, trzynastego października. Przygotowuję się do niej. Już w sumie łapię świeżość i jestem gotowy.
Dziękujemy.
Weekend Polski. Przyjechaliśmy tu przede wszystkim również akcje charytatywne. Global Boxing zawsze wspiera dzieci. A jesteś, byliśmy na polskich festynach. To jest taka mała rozgrzewka przed Paradą Pułaskiego. A bardzo ciekawy mecz piłki nożnej. Ja mieszkając tu w Stanach dziesięć lat, już długo nie oglądałem piłki nożnej, ale bardzo ciekawy mecz piłki nożnej i bardzo piękny obiekt Red Bull Arena tutaj w New Jersey. Po walce czuję się świetnie, trochę jestem poszywany, szwy się, szwy się goją, także wracam na siłownię już za tydzień po odpoczynku i będziemy myśleć co dalej, ale przede wszystkim teraz w sobotę walczy Michał Chudecki i Patryk Szymański, prawdopodobnie za dwa, trzy tygodnie z kolei, ale teraz jesteśmy wszyscy skoncentrowani na naszej głównej walce naszego teamu, Global Boxing Team, Mariusz Wach kliknie Kliczko już niedługo, w siódmej rundzie knockout.